Ja siemano, witam was w kolejnym odcinku, który będzie bardzo smutny.
Robimy after party, imprezkę po imprezie. Na dworze już kogut wieje, a tutaj się dzieje.
Dobra, teraz do was wrócę.
Robimy after party, imprezkę po imprezie.
No i po domku.
Na dworze już kogut wieje.
Gram już na tym świecie, dlatego to zrobiłem.
Jeszcze nie chcemy iść do domu, dopóki piana źle, nigdzie nie śpieszy się nikomu.
Więc pa, zaraz się. No i świat rozwalony. Idę teraz na inny, co mnie laguje. No i nie wiem, ale musimy. Tak, musimy. O. Musimy zrobić.
No zróbmy after party.
No.
Zrobimy after party.
To sobie to schowam. No i coś zobaczę. Raczej zaraz do was wrócę.
Edyta Folwarska, witam Was bardzo gorąco.
Dobra, jestem i pozdrawiam. I pozdrawiam Michała, Przemka i Alana. Więc lol. No i zaraz się bierzemy do pracy. No i już zrobiłem błąd. Tak. O.
I wezmę sobie redstone. Redstone. To jest chyba
Zatoki. Jak o nie skutecznie dbać? Samo oczyszczenie zalegającej wydzieliny nie wystarczy.
Nie. Dobra.
Pozostałe w zatokach bakterie powodują nawrót dolegliwości.
I to będzie prowadziło jakoś w dół.
Dlatego polecam tabletki Renopuren Zatoki. Renopuren nie tylko dba o zatoki, ale także zwalcza bakterie i wspiera odporność.
Taki obraz.
Dzięki temu Renopuren pozwala utrzymać zdrowe zatoki na dłużej.
Dobra. Zaraz się spotkamy. Tylko...
Renopuren jest naprawdę skuteczny.
Przeziębienia i grypy, a do tego uodpornij na kolejne infekcje.
Dobra, jestem.
Zwalcz wirusy, pokonaj infekcje.
Jednak to będzie tak. Jak teraz mam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
O, o, o.
Co zrobić, gdy chrypa
Przejmuje kontrolę nad głosem.
nie pozwala normalnie mówić?
Słyszę głos.
I do tego jeszcze drapie w gardle.
Gdzieś będzie tam. Tam.
Rozwiązaniem jest Wokaler.
Wokaler łagodzi podrażnienia gardła i strun głosowych.
Dobra. Idę na dół.
Eliminuje suchość i drapanie w gardle.
Wokaler likwiduje chrypę szybko i skutecznie.
Nie jesteś skazany na chrypę.
Kurde, zapominam.
Wokaler to podstawa.
Dobra, wezmę sobie płytkę i pogadamy.
Kiedy ja mam chrypkę, mama mi daje i taki wokaler pycha.
Wokaler na chrypę i suchość w gardle.
Cześć, mamo.
Cześć, synku. Chcesz jedną?
No pewnie.
Jak było?
No więc najpierw zobaczyliśmy wodospad. Taki duży.
Aż taki?
I nagle pojawiły się zwierzaki. Mnóstwo zwierzaków. A potem wszyscy
Idę spać i rano coś zrobię.
Nawet pani wychowawczyni, ale ja znałem drogę.
No to ładne rzeczy dzieją się na tych szkolnych wycieczkach. Mleczny krem pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder mleczna kanapka.
Dobra.
Wielki dzień.
Mała przerwa.
Dobrze się spało. O, art. Nie no, dobra. Czy można zaklinić drewno? Nie. Myślałem, że można, ale dobra. To tak, zrobimy sobie
Dobry wieczór, dobry wieczór. No witam was w ten, no jakby nie mówić, wieczór.
tabliczkę. Jest ta tabliczka.
Jak mija on właśnie? Potańczyliście już trochę? Czy dopiero wybieracie się na tańce?
O, jest. Wiem, się robi łatwo.
Ja już sobie potańczyłem, przygotowując dzisiejszy temat wykładu.
Crafting się jest łatwy.
Dziś zajmiemy się tańcem. Pomogą mi w tym temacie oczywiście wykonawcy polowiskowi, a dokładniej temat ujmując, wykonawczyni naszego gatunku.
To się robi tak. Załóżmy, to są patyki. Jeden tu patyk. No i
Magda Niewińska.
zresztą można zobaczyć na internecie,
Już nie jesteś sam, jeśli chcesz, baw się razem z nami.
co ja zrobiłem.
Dobra. Mamy tą tabliczkę. Wchodzimy.
Oraz artystka, która ostatnimi czasy zdobywa coraz większą popularność, Zanoza.
Shift i na przykład ja się, co tu jest?
Nie kłóćmy się o ten rytm, ty racjonalny, ja mam styl burzliwych chwil.
Drewno.
Chwilą śmiechom łzy płyną nam, a ja uwielbiam słuchać twój śpiew.
Z dużych liter. Na shifcie, bo tak chyba nie da, no.
Jedna i druga pani wskazuje nam sposób, w jaki mamy tańczyć i się bawić, rzecz jasna, przy naszej ulubionej muzyce polodiskowej.
Dobra. Tu mamy co?
Magda, jako instruktorka tańca, zwraca uwagę, że ważne jest to, by rozpoznawać stronę lewą od prawej.
Albo tu tam.
No i żeby taniec zawsze zaczynać od prawej nóżki.
Jakby to nazwać?
Dlaczego? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może dlatego, żeby sobie utrwalić, która strona jest która.
Nie wiem. Dobra, zaraz wracam, coś wymyślę. Tu to dam.
Zanoza.
Dobra, jestem. Jednego nie wymyśliłem, różne i różne. No wiem.
Szał, nogi zamienią w tan.
Tu dam sobie.
Skakuje ludzi tłum, serce wali ej, nie pękaj, zostań tu.
Albo zmienię to.
Czyli wystarczy tylko dwa razy powtórzyć kroki, aby zapamiętać układ taneczny, tak?
Gdzie jest? O, jest.
Razy dwa i razy dwa, tańczysz ty, tańczę na parkiecie dziki szał, nogi zamienią w tan.
Co jest? O. Potem
Szybciej, szybciej, w górę i w dół, podskakuje ludzi tłum, serce wali bratni słów, ej, nie pękaj, zostań tu.
S, T, A, K, I, O.
Czy ja tam dobrze słyszałem?
I teraz obrazki.
Na parkiecie czyj szał?
Na parkiecie dziki szał, nogi zamienią w tan.
Pani Zanoza chyba coś chlapnęła tutaj przed śpiewaniem. Ja usłyszałem, no to, co usłyszałem.
No.
Dziewki szał. Czyli nogi dziewki niosą w tan. Co oznacza zatem określenie dziewka? Dziewka była kiedyś zdrobnieniem od dziewy, czyli dziewicy. To znaczenie przetrwało w rosyjskim, na przykład znak panny nazywa się dziewa. To mamy tu wszystko jasne. Z tego, co się dowiedziałem, nasza artystka ukrywająca się pod pseudonimem Zanoza, no, jest Rosjanką. I niech teraz ktoś dalej mi twierdzi, że disco polo nie uczy. Mamy tu wprowadzony do piosenki wyraz z języka rosyjskiego.
Melodia tego utworu także jest chyba rosyjską tak zwaną ludowizną. Ale przejdźmy w tej chwili do Magdy.
Dobra. Sobie coś wybierę. No i zaraz.
Po co jest taniec? Czy to jakieś lekarstwo?
No i zaraz.
To jest Ola.
Dobra, jestem.
Tata Oli wiesz, że Ola ma zapchany nosek i nie może zasnąć.
Sobie szybko 1, 0.
Ma na to sprytny sposób. Plasterek Aromactive.
I szybko zaraz skończy mi się perły endermanowe.
Tata nakleja plasterek na piżamkę Oli. Olejki eteryczne zawarte w plasterku Aromactive szybko udrożniają nosek. Ola spokojnie oddycha i spokojnie przesypia całą noc, bo Aromactive działa do 8 godzin.
I wezmę sobie z 8.
Tata wie, że Ola wstanie rano wyspana i bez zapchanego noska. Aromactive. Swobodne oddychanie przez całą noc.
Dobra. Zaraz wrócę. Dobra, już jestem. Szybko sobie weźmiemy. W następnym odcinku już będzie zbudowane. Teraz sobie zabuduję to. Więc ja się z wami żegnam.